Ale. Właśnie, ale. Co się dzieje w twojej głowie, gdy słyszysz słowo ale? Jeśli mówimy o perswazji, jeśli mówimy o możliwościach, które daje perswazja, słówko ale jest kluczowe. Bardzo często jest ono niezauważane w naszej rozmowie przez mózg świadomy, przez tą część, która odpowiada za to, że po prostu się komunikujemy. Natomiast nasza podświadomość bardzo dobrze wie, co to znaczy. Bo zobacz takie wyrażenie. Szefie, wybitnie się starałem w tym miesiącu, ale kochanie, jesteś najpiękniejsza na świecie, ale... No właśnie, ale. To, co się dzieje przed ale, w perswazji jest pomijane. Możemy tam naopowiadać, co nam się żywnie podoba, ale wchodzi wejście, ale i tak naprawdę wszystko to zostaje odsunięte od nas i od tego, o czym mówiliśmy. Co więc zrobić? Nauczyć się porozmawiać trochę inaczej. Kochanie, jesteś bardzo piękna i jednocześnie chcę ci powiedzieć. Szefie, wybitnie się starałem. Pomimo tego nie osiągnęliśmy dwustu procent normy. Cokolwiek wkładamy, wkładajmy to w coś innego niż ale. Ale kasuje wcześniejszy pozytyw, negatyw. No chyba że właśnie chcemy z, po prostu gdzieś tam uniknąć negatywu. Mieliśmy wypadek, ale wszyscy są zdrowi. Mądrze wykorzystuj w swojej komunikacji i perswazji słówko ale, a zobaczysz, że będzie lepiej. I śledź mnie po więcej informacji. Tymczasem dzięki, trzymaj się, hej!